Siemanko, dzisiaj witam Was z Edynburga. Właśnie dojechaliśmy. Zobaczcie samochód, zaparkowaliśmy przy takiej uliczce. Można tutaj sobie stać za darmo, nie ma tutaj parkometrów. E, mamy około e, pół godzinki z buta do miejsca, do którego chcemy iść. Będzie to e, Narodowe Muzeum e, Szkockie. E, czy jakoś tak, tutaj Wam napiszę nazwę. A postcode, albo nazwę tej ulicy dam Wam różnie, również w opisie pod spodem. Także co, zapraszam do oglądania. Muzeum jest czynne od godziny dziesiątej, więc po drodze jesteśmy w, na takiej miejscówce. Zobaczcie, bardzo klimatyczne. Jest to stary cmentarz, ale naprawdę taki mega, mega klimatyczny. I ta miejscówka nazywa się, tutaj macie napisane. Jesteśmy właśnie na Victoria Street. Jest to jedna z najbardziej znanych ulic tutaj w Szkocji. Zobaczcie. Wygląda przepięknie, kolorowo. Niestety trwa tu też obecnie budowa, co trochę psuje, ale wiadomo, że tego się nie pominie. Natomiast sama uliczka no, ma niesamowity klimat. Na tej ulicy znajdziecie między innymi sklepy takie jak ten. W sklepie tym znajdują się różne atrybuty, jak widzicie, ze świata Harry'ego Pottera. Niestety nie wejdziemy teraz do środka, bo jest zamknięte. Przyjechaliśmy dzisiaj troszeczkę za wcześnie, bo jesteśmy już tutaj w Edynburgu od godziny ósmej rano i praktycznie wszystko jest pozamykane. Mamy też tutaj e, takie muzeum bardzo związane z Harrym Potterem. Zobaczcie. No i niestety też jest zamknięte. Ale jakbyście przyjeżdżali do Edynburga, to wiecie, że znajdziecie to na właśnie tutaj na Victoria Street. No i dotarliśmy do muzeum. Tutaj pokazuję strzałeczkę, że w tamtą stronę jest wejście. Wejście do muzeum jest darmowe, więc wejdę, pokażę wam tak mniej więcej jak wygląda. No i powiem na końcu, czy opłaca się wejść. A wydaje mi się, że tak, bo muzeum jest naprawdę ogromne i jeszcze w tak dużym muzeum nie byłem, także widzimy się ze środka.
Zobaczcie. No, trzeba przyznać, że mieli rozmach z tym muzeum, bo jest naprawdę potężny. Wygląda bardzo ciekawie. E, bardzo ogromny zbiór eksponatów. Szczerze, muzeum jest takie duże, że można się zgubić. Patrzcie. Fajna sprawa, że to muzeum jest za darmo. Wam powiem, jak na tak ogromne muzeum i to, co oferuje, no to naprawdę, no jeżeli jesteś w Edynburgu, to musisz tu przyjść. Niesamowicie wielki zbiór. A takie widoki mamy z góry. Zobaczcie na ekranie. U góry mamy przeróżne, potężne zwierzęta, w szczególności ryby. Bardzo słabo mnie pewnie widać tutaj, bo to światło jest takie do dupy. Powiem wam, że jedno z ciekawszych muzeum, które odwiedziłem, więc naprawdę warto odwiedzić.
Tak wygląda nasze żarełko. Tutaj mam haggis z frytkami na bogato z wędzonym serem. Tutaj mamy sałatkę z serem halloumi. No powiem wam, co myślisz? Wygląda super, co? <laughs> Wygląda super.
Can't breathe. You got me saying words in my head, filling my mind with these images, yeah. And it's the way that you look at me, makes me feel like I can't.
No i słuchajcie, na dzisiaj kończy się nasza podróż w Edynburgu. Wsiedliśmy właśnie do samochodu, jedziemy do hotelu i jutro kontynuujemy podróż po Szkocji, także czekajcie na kolejny odcinek. Dzięki, jeżeli oglądałeś dzisiaj i widzimy się w następnym odcinku. Pamiętaj, łapka w górę, subskrypcja i lecimy dalej. Na razie, cześć, pozdrawiam.